Jak postępować z nową rośliną, która przyszła do nas w paczce? Przy niskich i wysokich temperaturach na zewnątrz paczkę uchylam i pozostawiam na 2-3 godziny. Śmiało możemy pozostawić przez pół dnia, a nawet na następny dzień. Po delikatnym odpakowaniu rośliny dokładnie ją oglądam. Sprawdzam wilgotność podłoża. Gdy jest wilgotne, to z podlewaniem wstrzymuję się do momentu, kiedy podłoże przeschnie do takiego stopnia, jakiego wymaga roślina. Gdy podłoże jest suche, to roślinę podlewam od góry lub gdy roślina jest wrażliwa na ataki szarej pleśni, ma cienkie, delikatne liście czy pędy, to wtedy podlewam w podstawkę. Jeżeli nie masz pewności, czy jest to pora na podlanie rośliny, to możesz wykonać prosty test drewnianego patyczka. Drewniany patyczek wbijamy tuż przy ściankach doniczki, żeby nie uszkodzić korzeni. Pozostawiamy go na około 10-15 minut i po tym czasie, gdy go wyciągniemy, będziemy mogli ocenić, czy jest to pora na podlanie. Jeżeli mamy roślinę, której przesuszyć nie możemy, to podlewamy ją wtedy, kiedy patyczek jest mokry, ale nie oblepiony ziemią. Jeżeli mamy sukulenta i patyczek jest suchy, to jest to pora na podlanie. Oglądam liście, ogonki liściowe, łodygi, podłoże oraz doniczkę w poszukiwaniu szkodników. Liście oglądam pod kątem niepokojących plam, oznak chorób grzybowych czy bakteryjnych. Połamane, suche liście wycinam. Oczyszczam podłoże z suchych fragmentów rośliny, jak i połamanych liści. Kolejny krok to umycie rośliny. Jeżeli ma cienkie, małe, delikatne liście, to myję ją za pomocą spryskiwacza lub wstawiam pod prysznic i opłukuję delikatnym strumieniem letniej wody. Doniczkę podłoże zawijam w worek foliowy, żeby do podłoża nie dostało się za dużo wody. Gdy roślina ma duże liście, to myję je wodą miękką z dodatkiem kilku kropel soku z cytryny lub 2-3 kropli olejku z miodli indyjskiej i małej kropli delikatnego płynu myjącego. Roślinę czyszczę od górnych po dolne liście. Po kilku dniach podróży roślina może być odwodniona, mogą być odwodnione jej liście oraz łodygi. W tym przypadku warto zadbać o wyższą wilgotność powietrza wokół rośliny. W tym przypadku roślinę możemy ustawić na podstawce wypełnionej keramzytem. Roślinę stawiam na podstawce, żeby dno doniczki nie stało w wodzie, lub ustawiam wokół rośliny naczynka z wodą. Roślinę odstawiam w widnym, jasnym miejscu o rozproszonym świetle, nigdy nie na bezpośrednim słońcu, z dala od pozostałych roślin, żeby ewentualne szkodniki czy choroby nie przeniosły się na pozostałą zieloną gromadkę. Roślinę doglądam co 3-4 dni. Gdy zauważę oznaki chorób grzybowych czy bakteryjnych, to zainfekowane liście wycinam. Gdy zauważę przędziorka, wciornastka czy wełnowca, to stosuję do tego specjalnie dopasowany preparat. Roślinę w izolacji przetrzymujemy od 10 do 14 dni.
Gdy po tym czasie nie zauważymy niepokojących oznak ani szkodników, to roślinę śmiało możemy ustawić na miejscu docelowym. Gdy podłoże nowej rośliny zacznie przesychać i odstaje od ścianek doniczki, jest to znak, że roślinę lepiej przesadzić w odpowiednio dla niej skomponowane podłoże. Jeżeli u Twoich roślin liście zaczynają żółknąć, są brzydkie i zastanawiasz się, co z nimi zrobić, wyciąć czy pozostawić, żeby zaschły, to zapraszam Cię do oglądania tego filmu. A tymczasem niech Ci się zieleni. Pozdrawiam.